Cześć, jestem Weronika. Pokażę Wam teraz, jak się robi dywan z neoliny.
A jestem Gabrysia i pokażę Wam, jak się robi siatkę z neoliny.
Krzyżujemy neolinę do siebie, zakładamy na kciuk i mały palec. Bierzemy neolinę środkowym palcem i tak samo z drugiej strony. Puszczamy z kciuków, wskazującym palcem bierzemy tą linkę. Kciukiem bierzemy przedostatnią i środkowym i wskazującym o tą linkę. Z kciuków przekręcamy linkę do siebie i ze środkowych, a na małych palcach od siebie. I tak nam wychodzi dywan.
Tadam! A ja Wam pokażę, jak się robi siatkę. Zakładamy na kciuki mały palec i bierzemy środkowym palcem. Z kciuków przekładamy na wskazujący palec, a z małych palców na serdeczny. Teraz z serdecznych palcy obkręcamy i kładziemy na środkowy, a środkowego na wskazujący. I zakładamy na kciuk. Teraz na drugiej ręce. Na siebie nakładamy. Teraz bierzemy pierwszą linkę i ściągamy dolną. I następną. I ostatnią. I ostatnią linkę kładziemy na mały palec. A kciukami bierzemy to. I otwieramy. I siatka gotowa.